Ha, ha! Drogie mini-traki, to chyba była wyjątkowo smaczna konfitura.
Najlepsza, jaką w życiu jadłem.
Doprawdy? A z czego była?
Chyba z malin.
No nie, raczej z truskawek.
To był smak jagód, ale nie jestem pewna.
Dobrze wiem, kto może wam pomóc w odkryciu, jakiego smaku była ta konfitura. Ruszajmy do stacji kontroli.
Ruszajmy ku nowej przygodzie!
Mini-traki, wasze dzisiejsze specjalne zadanie polega na odnalezieniu tajemniczego składnika tej przepysznej konfitury. Zainstaluję wam automatyczne ramiona i wyruszycie do szefa kuchni.
Hurra, świetnie!
Cztery, trzy, dwa, jeden, mini-traki w drogę!
Witajcie, mini-traki!
Witaj, szefie kuchni!
Jak rozumiem, interesuje was pewien tajemniczy składnik.
Tak, żeby zrobić konfiturę.
A w ogóle wiecie, jak się robi konfitury?
Eee, nie wiemy.
No więc bierzemy owoce i gotujemy je razem z cukrem przez bardzo długi czas.
Jeśli znajdziemy owoc, znajdziemy też ten smak.
Dokładnie. Umiecie mi go opisać?
Był bardzo, bardzo słodki.
I trochę szczypał w język.
Dobrze, szukajcie owocu, który ma słodki i kwaśny smak. Na pewno znajdziecie go w lesie. Tutaj macie koszyki, do których możecie zebrać, co znajdziecie. Tylko zawsze próbujcie tego, co zbierzecie, żeby ustalić, jak smakuje. I uważajcie, nie wszystko jest pyszne. Powodzenia, mini-traki!
Tu nic nie ma, tam też nic nie ma. I tu też nic nie ma. Ciągle nic.
Niech no spojrzę. Tam! Alex, chodź, znalazłam coś, patrz.
Spróbuję.
I jak?
Bardzo dobre.
To nazywa się mięta.
Ma zaskakujący smak, świeży, ale i słodki.
Ale nie jest kwaśna?
Nie, to nie jest nasz tajemniczy składnik. Musimy szukać dalej.
Gdzie jesteś, tajemniczy smaku? Tam! Znalazłam coś! Chodźcie wszyscy! Hmm, niech no zobaczę.
I jak?
Nic wam nie jest? Usłyszeliśmy krzyki.
To jest gorzkie!
O, no tak, to przecież muchomor. Takie grzyby zdecydowanie nie nadają się do konfitury.
Na pusty bak nie możemy się poddać.
Au! Co to było?
To tylko kasztany. Trzeba zdjąć kolczastą łupinę, a w środku jest owoc. Kto spróbuje?
Ja nie.
Ja też nie chcę.
Dobra, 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 ja spróbuję. Mm, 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 jakie to pyszne! Są gładkie, słodkie, ale i gorzkawe jednocześnie. Ale to nie tego smaku szukamy do naszej konfitury.
O.
Znalazłem! W końcu jest! To to! To dokładnie ten sam smak! Słodki, ale i trochę kwaśny!
To są czerwone porzeczki. Szybko! Napełnijmy nimi nasze koszyki i wracajmy do szefa kuchni.
O, widzę, że udało się wam bardzo dużo zebrać.
Tak, znamy już smak naszej konfitury. Była zrobiona z porzeczek.
Brawo! A teraz włóżcie je do garnka.
Jeremy, czy ty nie miałeś w koszyku żołędzi? Mogą zmienić smak konfitury.
Nie martwcie się, mini-traki. Żołędzie bardzo dobrze nadają się też do konfitury.
Mm, to jest pycha!
I jak, mini-traki? Czy udało wam się znaleźć sekretny składnik do waszej konfitury?
Tak! To były porzeczki, ale jeszcze poprawiliśmy przepis, dodając żołędzie.
Mmm, to brzmi smakowicie. Wszyscy zasłużyliście na puchar tysiąca smaków.
Uuu, zastanawiam się, jak smakuje trofeum.
Pewnie gorzej od muchomora.
Ała!
Ej, dlaczego tak szalejesz, Alice?
Rysuję dziadka Teda, nie widać?
Eee...
Co za wspaniały pomysł, Alice! Dorysuję obok dziadka drzewko i płynący strumyk.
Pomogę ci, Alex! Zaczekaj!
Cześć wam, drogie mini-traki! Co porabiacie w moim ogrodzie?
Właśnie rysowaliśmy na trawie, dziadku Tedzie.
Tak, a ja narysowałam ciebie.
O, bardzo ładnie, Alice! Jeżeli lubicie rysować moje mini-traki, z wielką chęcią pomogę wam zostać prawdziwymi małymi artystami. Spotkajmy się w stacji kontroli. Skoro tak uwielbiacie malować, waszym zadaniem jest pokolorowanie skweru w centrum Trucksville. Pomoże wam w tym nowy malarski wzmacniacz. Tak, by wykonać zadanie, musicie bardzo uważnie wysłuchać wskazówek Lei, słynnej artystki. To właśnie ona jest autorką pierwszego komiksu o supertrakach.
Ojej!
Ustawiam teraz współrzędne skweru. Liczę na wasze świetne pomysły, mini-traki.
Cztery, trzy, dwa, jeden, w drogę, mini-traki!
Witajcie, mini-traki. Wiem od dziadka Teda, że przybywacie z pomocą.
Tak!
Narysowałam wizerunek supertraka. Pomalujecie go. Jesteście gotowi ożywić kolorami wspaniałego bohatera Trucksville?
Tak! Do dzieła!
Ja zajmę się dachem, będzie czerwony!
Dobry pomysł, Alex.
Dobra, skupię się na masce, będzie żółta jak ja! <laughs>
Super.
A koła niech będą niebieskie.
A uważajcie tylko, żeby nie...
Zieleń to strzał w dziesiątkę!
O nie, moje biedne graffiti. Uważajcie!
Ej, ostrożnie! Przejechałeś po mojej części! Malujesz bardzo niestarannie!
Niestarannie? Sam robisz to krzywo.
Nie kłóćcie się, wszystko się wam uda!
Ojoj, mini-traki, musicie być dużo bardziej dokładni, bo inaczej nikt nie rozpozna supertraka.
Yy, mogliśmy się bardziej przyłożyć.
Mini-traki, powiedzcie, co poszło nie tak.
Chyba nie możemy wychodzić za linię.
No i nie wjeżdżać sobie w drogę.
Wyśmienicie, ale macie szczęście, wzięłam ze sobą rozpuszczalnik.
Rozpuszczalnik?
Tak, pomoże nam zmyć farbę. Napełnimy nim wasze zbiorniki.
Dobrze, Lisa, użyj swoich okularów i powiedz nam, co mamy robić.
Tak jest! Alex, zajmiesz się górną częścią obrazka. Jeremy środkową, a Alice kółkami.
Brawo! Wszystko jest już czyste. Czas na rysunek. Artystka nadchodzi.
O, świetnie!
Nigdy nie widziałam, żeby ktoś malował tak szybciutko.
Wiecie już, jak poprawnie malować, drogie mini-traki?
Musimy się skupić.
I pilnować, żeby nigdzie nie wychodzić poza linię!
Do pędzla!
Pomaluję powieki, ty zajmij się maską.
Super! Obiecuję, że tym razem będę pilnować się linii.
A ja biorę się za kolorowanie oczu oraz tła!
W takim razie do mnie należy dach. Jestem pewien, że pójdzie nam gładko.
Wow! Czyżby tak szybko wam poszło?
Tak, mini-traki są niezwykle zdolne.
Nigdy nie widziałem lepszego graffiti. Dzięki niemu centrum Trucksville jest jeszcze piękniejsze. Zasłużyliście dzisiaj na wspaniały puchar malarza.
Teraz możemy malować nawet w parku.
Tak, jak najprawdziwsi artyści. <laughs>
Oj, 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 co robicie, drogie mini-traki?
A, dziadku Tedzie, yy, tworzymy własną muzykę.
Aha, ho! Chyba przydałaby się wam jakaś szybka lekcja. Tak się składa, że znam odpowiednią osobę, która może jej udzielić. Spotkajmy się szybko w stacji kontroli. Drogie mini-traki, waszym zadaniem na dziś jest ukończenie kursu muzyki. Będzie to wymagało od was wszystkich solidnego skupienia i wytrwałości.
Dziadku, sami będziemy się uczyć?
Nie! Pomoże wam w tym artystka Lea, która poprowadzi cały kurs. Pewnie o tym nie wiecie, ale w waszym wieku Lea dawała już pierwsze koncerty. Przygotujcie się, mini-traki! No i w drogę! Cztery, trzy, dwa, jeden, mini-traki start!
Witam, witam, drogie mini-traki.
Czołem, Lea!
Może najpierw pokażecie mi, na czym już potraficie grać.
Tak, ja zagram na bębenku.
A ja na pianinie.
Olala, moje biedne uszy! Coś wam chyba nie wychodzi. Pokażę wam, jak to się robi prawidłowo.
Wow.
Powiedzcie, mini-traki, wiecie, z czego dokładnie składa się muzyka?
Tak, ja wiem! Z nut! Do, re, mi, fa, sol, la, si!
A potem możemy tańczyć.
<laughs> No prawie. Muzyka zawsze składa się z melodii oraz rytmu. Takie połączenie ma być przyjemne dla naszych uszu.
Przyjemne? A jak mamy to zrobić?
Najpierw musimy się podzielić. Jeremy i Lisa do pianina, Alice i Alex do perkusji.
Dobrze!
Do dzieła!
Gotowe!
Zaczynajmy!
Dajmy teraz wszyscy ognia!
Żeby teraz dobrze nam poszło, zacznijmy grać dokładnie w tym samym momencie. Posłuchaj, Lea. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy, cztery.
Mamy szybkie kółka. Dlaczego wciąż nic nam nie wychodzi? Przecież podzieliliśmy się instrumentami.
Żeby wam się udało, musicie słuchać siebie nawzajem. Lisa, używaj tych dwóch klawiszy i wczuj się w ten rytm.
Jasne.
Dobrze. Jeremy, zajmiesz się tymi pięcioma dźwiękami? O tak.
To łatwe!
O, jak wspaniale!
To jeszcze nie koniec. Ty, Alice, zrobisz tak.
O, fantastycznie!
A całość uświetnią nam talerze. Alex, wsłuchaj się w rytm.
Dobrze, jak nam poszło?
Wyśmienicie jak na początek.
Dziadek Ted!
Serwus Mini-Traki! Chciałem zapytać, jak dziś wam poszła lekcja muzyki?
Nic nie powiemy, tylko pokażemy.
Na stanowiska! I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy, cztery!
Wszystkiego najlepszego, dziadku Tedzie!
Ha, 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 ha! Dziękuję, Mini-Traki! Co za prezent! Nie spodziewałem się czegoś tak muzycznego. Zasłużyliście na puchar genialnego muzyka.
Wow! Teraz możemy grać naszą muzykę do białego rana!
Czas pokazać innym, co to rock and roll!
Ajajaj! Ostrożnie, Mini-Traki! Czy nie zauważyliście znaku?
Jakiego znaku?
Wielkiego czerwonego znaku stop! Cudem uniknęliśmy wypadku. Na autostradzie obowiązuje kodeks drogowy.
Kodeks drogowy? Co to?
To zasady, których trzeba przestrzegać, jeżdżąc po jezdni. Dzięki temu na drogach nie dochodzi do wypadków. Wiem już nawet, kto was może nauczyć kodeksu. Jedźmy do stacji kontroli. Drogie mini-traki, waszym dzisiejszym zadaniem jest nauczyć się kodeksu drogowego.
Założę się, że to proste.
<laughs> Nie bądź taka pewna. Zapnijcie kaski i jedźcie do centrum miasta. Tony Truck już na was czeka.
Jupi!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drogę!
Serwus, Tony Traku!
Witajcie, mini-traki! Gotowi do nauki sekretów kodeksu drogowego?
Tak!
Przygotowałem dla was plac manewrowy. Waszym celem jest dotarcie do mety bez żadnej kolizji.
Bułka z masłem!
Trzy, dwa, jeden, start!
Cała naprzód! Nie udało nam się, a przecież jechałem najszybciej jak umiem.
<laughs> Alex, nie mieliście jechać szybko, ale dojechać na metę bez wypadku. Domyślacie się, co poszło nie tak?
Może to, że nie zwracaliśmy uwagi na znaki?
Bardzo dobrze. Trzeba zwracać uwagę na znaki drogowe. Na przykład, kiedy widzicie znak stop, należy zatrzymać się na trzy sekundy, a do tego spojrzeć w lewo, w prawo i sprawdzić, czy nikt nie jedzie.
Zrozumiano!
Trzy, dwa, jeden, start!
Dziękuję, Alex.
Proszę bardzo.
Ja mam znak stop. Muszę ustąpić.
Dziękuję, Jeremy.
Jupi! Ten bardzo przypomina znak stopu, ale jest trochę inny. Pewnie mogę jechać dalej.
Nie przypominam sobie takiego znaku, ale taka strzałka na pewno znaczy, żeby dalej jechać.
Ojejku, to co powinniśmy zrobić? Ty się wycofasz czy ja?
Nie widziałaś żadnego znaku na wjeździe?
E, takie duże czerwone kółko z białą poprzeczną linią w środku, a ty?
Białą strzałkę na niebieskim tle.
To duże czerwone kółko mówi zakaz wjazdu. Czyli, że pod żadnym pozorem nie wolno nam wjechać w ulicę, która się za nim znajduje. Za to niebieski znak z dużą białą strzałką to ulica jednokierunkowa. A więc taką ulicą możemy jechać tylko w jedną stronę.
Czyli to ja się wycofuję.
Tym razem już się nie pomylę.
Musimy jechać za niebieskim znakiem z białą strzałką.
Wykonamy to zadanie bez problemu.
Hmm, trasa wyznaczona. Śmiało mogę jechać.
Hej!
Co ty wyprawiasz, Lizo?
To ty jedziesz na rondzie pod prąd, Alex. Tony, pomożesz nam tutaj? Nie wiemy, kto ma rację.
Aleksie i Liso, na rondzie zasady są bardzo proste. Na znaku, którym jechaliście, zaznaczono ruch okrężny. Wtedy zawsze należy jechać odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. Wszyscy w jedną stronę. Spróbujcie jeszcze raz.
No i hopla, udało się!
Przyjechaliśmy w jednym czasie.
Bez kolizji!
No, prawie.
Już całkiem bezpiecznie potraficie jeździć.
Brawo, mini-traki! Zasłużyliście na puchar kodeksu drogowego!
Hurra! Już nigdy nie pojedziemy pod prąd!